Ford Focus dwa tysiące drugi rok. Młody człowiek jechał i nie okiełznał mocy w jeden osiem w benzynie. Walnął w narożnik betonowego muru tutaj lewą stroną. Tu widzę, że podłużnica lewa jest trochę do prawej przebita i prawdopodobnie belka pod zderzakiem przepchnęła też prawą podłużnicę do zewnątrz, czyli cały przód poszedł do prawej. Właściciel zdecydował się dlatego go robić, bo ma go od nowości. Ten samochód ma sto, sto szesnaście tysięcy od dwa tysiące drugiego roku. Jego ojciec to kupił, już też człowiek w starszym wieku, a później to wnuczka przejęła i, i tak. I tylko właściciele z tego względu robią ten samochód, bo to wiadomo, budżetowo to tak. Nawet mi się, jakby to był mój, to by mi się dla siebie nie chciało tego naprawiać, tak? Dobra, ja się biorę za rozbieranie i potwierdzimy, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystko jest do, do prawej strony przebite. Zderzak, belka, błotnik, maska, lampa lewa idą na pewno nowe. Też przy okazji ta wnuczka, jak dostała tego starszego jegomościa ten samochód po zdania prawo jazdy, pierwszy raz wyjeżdżała z parkingu tego samego dnia z parkingu podziemnego i cyrkiel i drzwi uszkodziła. A tu natomiast pożyczyła bratu i brat roztrzaskał się gdzieś pod Rembertowem w Warszawie. Dobra, biorę się za rozbieranie i zaraz ocenimy, co tam dalej wyszło z tego wszystkiego. Siema, Doman z tej strony. Dzisiaj jesteśmy u mnie w domu, w moim garażu. To, że weekend, to nie znaczy, że mam wolne. No Focus już trochę u mnie stoi, ale po prostu to, że w pracy robię po godzinach Maserati, jakieś tam inne samochody, nie pozwala mi tego tak szybko skończyć. Ale dzisiaj postanowiłem e, naciągnąć podłużnicę. Jak widzieliście, nie było widać, jak ten samochód e, rozbity jest. Bo, no było widać, tak, ale nie tak bardzo jak w tej chwili. Tak tu wam pokażę, jak bardzo są te podłużnice. A tu podłużnica dość mocno złamana. Tu, tu się złamała. I co lepsze, nasi tu byli. Gdzie ja mam? Nasi tu byli. O, już kitowana. I zastanawiam się tak, bo tu jest spaw, którego nie powinno być. Ten. O, nie wiem, czy widać.
Tutaj jest ten spaw. Mam drugą podłużnicę, ćwiarteczkę już do niego będziemy wstawiać. Stówka z przesyłką. No ale dobre pieniądze jak. No bo tutaj on widać jest złamany. W tym miejscu. Góra się złamała. Cały tu przód jest zmiażdżony, no i popierdzielona jest ta podłużnica. Tu jest złamana, tu jest wykrzywiona, tu jest bardziej złamana jak powinna być. I tu będę wymieniał podłużnicę. Będę zwalał MacPhersona, gdzieś tu będę wjeżdżał. O, w tym miejscu. Tak przed MacPhersonem. I tu trochę dalej nią wjedziemy. Będę musiał to jeszcze wszystko tu porozkręcać, ale pierw go chcę naciągnąć. No i tu z kawałkiem fartucha wjadę i tego górnego wzmocnienia. Problem w tym, że sprzedałem ramę. Będę robił posadzkową, miało już nie być samochodów na ramę póki co, a no trafił się ten, kurczę, muszę sobie teraz radzić, tak. Tu wziąłem stempel, z pracy sobie przywiozłem. Wyparłem samochód tu o podłużnicę przez deseczkę elegancko, naciągnąłem. I siłownikami mam pod pneumatykę, pompę mam z ramy, to sobie podłączyłem pod siłowniki. I za chwilę będę to przepychał, po prostu nie mam innego wyjścia, tak? Aby nastawić tą prawą podłużnicę, bo jak dostała ta lewa, to pchnęła tą prawą, nawet widać jak ona odbiega. Ona musi, no nie idealnie, ale prawie w linii prostej iść wzdłużnie do samochodu. No i ta z automatu też widać jak jest cofnięta, tak? Czyli tu będę przepychał. Później tu wypch-, wy-, wy-, wypchnę tą podłużnicę, zaprę się o tą podłużnicę i wypchnę tą. Że dzisiaj, dzisiaj lekcja jak prostować samochody bez ramy podłużnicy. Oczywiście no bez siłowników tego się nie zrobi, ciężko będzie, ale, ale trochę fantazji, trochę kurczę weny twórczej, wszystko można sobie zrobić. Kobyłki mi zostały kiedyś u mnie na stronie Domańskie Blacharstwo tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem. Znaczy Doma tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem, zobaczycie, jest na tym mojej stronie jak Fiata dużego robiłem, to pod niego specjalne te kobyłki spawałem, żeby z tyłu go podeprzeć, bym mógł wymienić z tyłu podłużnicą, był do filmu robiony. Także tak, no i kobyłki się przydały drugi raz. Ja już tu mam wszystko przygotowane, samochód porozbierany, że ja ustawiam kamerę i, i nastawiamy podłużnicę. Jak nastawię mniej więcej do, do przekątnej, wymieniam to, zakładam belkę, wszystko ustawiam, heftujemy, przymierzamy maskę, błotniki, już wszystko pochowałem, maska jest tam, druga belka leży tutaj, zawiasy nowe, ślizg kupiłem, zderzak w kolorze nawet się udało, ale będę go przylakierowywał. Lampę lewą kupiłem i będziemy to wszystko pasować. Dobra, ustawiam kamerę i nastawiamy podłużnicę.
Pięknie wraca. Też Wam pokażę, jak ona pięknie wraca. Bo mi baterii starczyło, nie zdążyłem naładować, ale tak mam. Pięknie wróciła. Dobra, idę ją obić i działamy dalej.
Jeszcze dwa centymetry. Trochę stolarni. Nieraz stolarnia potrzebna. Kurde. Eh, pięknie. No i wymiar jest. Dobra, złożymy belkę. Teraz założę belkę i przekątny ustawimy, tak? Kurde. Powiem wam, że chyba tylko górny fartuch wymienię, że podłużnica tak pięknie wróciła. Jeszcze wiadomo, poziomy będę musiał wtedy. Dobra, deczko przyciągnąłem. Ech, pas. Gdzie ten pas transportowy?
I już pasują otwory. Tak więc jak sami widzicie, wcale nie potrzeba ramy, jakichś kurde specjalistycznych przyrządów. Wystarczą siłowniki, trochę, trochę oleju w głowie, kurczę, jak, jakiś stempel budowlany i, i można ponaciągać, tak? Myślałem, że będę musiał tą podłużnicę wymieniać, a powiem wam, że ona pięknie wróciła. Ta też się pięknie nastawiła. Teraz zaraz jeszcze belkę założę i przekątne sprawdzę, bo prawdopodobnie być może, że którąś jeszcze trzeba wziąć do prawej czy do lewej, żeby, żeby po prostu wypośrodkować te e, podłużnice. Ale tutaj już widzę, że, że chłodnice bez żadnego na, na, naprężenia wchodzą tutaj w swoje miejsce, tak? Ale ta belka też widzę, że, że jest taka trochę popierdzielona. Zielona, także zakładam belkę, wypośrodkuję i tylko wymieniam tutaj ten lewy górny cały fartuch, wzmocnienie z kawałkiem, z kawałkiem tutaj tego właśnie fartucha idącego do podłużnicy. Oczyszczam to wszystko, maluję, składam, pasuję, będzie dobrze, szykuję do lakieru. I jeszcze mam tylne prawe drzwi i błotnik do, do naprawy, do wyciągnięcia. Dobra, zakładamy beleczkę i lecimy dalej z tematem. A ramę sprzedałem dlatego, że mnie wkurzało to, no mam tu mało miejsca, nisko. W ogóle to Black Hawka bym chciał, tak? Jakiegoś Black Hawka albo Carolinera na, noży, na nożycowym podnośniku, tak? Taki, który by mi nie wadził. Ale zrobię całą ramę podłogową, tak jak mówiłem, tylko nie wiem, czy już, już tutaj, czy, czy, czy w nowym warsztacie, tak? Tam gdzie, gdzie, no tam to zanim postawię, to no to za dwa trzy lata miną, a tu też trzeba naprawiać te samochody. Bo pierw tam chcę postawić warsztat, zanim dom zacznę rozbudowywać, że wiecie, no będę mógł sobie pracować i mieć kontrolę nad tym, co mi pracownicy budowlani robią, tak? Bo wiadomo, jacy oni są wszyscy, no, w siedemdziesięciu procentach lubią.
A ja niestety nie mówię, że byłem święty, ale na chwilę obecną od śmierci taty zero alkoholu, nawet piwka, nic. Jestem wrogiem, stałem się strasznym wrogiem alkoholu. Sporo osób mnie nie poznaje. <laughs> Także jak powiedziałem, czy wstawić dupę z, z dachem, <clears throat> czy wstawić ćwiarę, czy cokolwiek. Nie trzeba żadnych ram, nic. Starczy trochę pomyśleć. Proste narzędzia. No i też lata praktyki, tak, no robią swoje, no nie ukrywajmy, no. Nikt od razu też nie był alfą i omegą. Okej. Puszczaj dziadu. O. Dobra, a. Dobra, od ostatniego przysłupku. I o, weźmiemy sobie tutaj. Dobra. I tak jakby wszystko jeszcze musiało iść w tą stronę. I zaraz wam powiem, jak ja teraz to zmierzę. A zmierzę to w ten sposób, że pyk, dwa i pół centymetra na pół. No, czyli jest tak, dwa i pół centymetra, to jeden dwadzieścia pięć muszę do tej strony to przypierdzielić. Ale to już całością. Wypchnę, wy, wy, wyprę, wyprę, wyprę go z powrotem tutaj. I siłownikiem od tej strony przepierdzielę całość.
Jeszcze trochę. Idealnie. Pięknie. No i dobra. Ktoś kiedyś pytał mnie, jak ja poziomuję auto. Tutaj na, na przykładzie takim pokażę Wam y, mój, mój domowy cyrkiel, bo zazwyczaj ma taką, taką brameczkę, podobną jak to, tylko że jeszcze ma takie poziome stopy, że mogę sobie w progach y, kłaść na progu i to mi wtedy równo stoi, ale to już jak jest auto po mocnym dzwonię i wtedy nie mam pewności, czy tutaj przy słupku jest, jest nieprzestawione. Tak? No tutaj mam pewność, że, że jest wszystko w porządku. To na tej zasadzie, że wziąłem cyrkiel, dwadzieścia pięć centymetrów długości, równiutko mają te pionowe bolce. Przykładam do otworów mocujących zawiasy przy słupku A. Jeżeli coś się nie zgadza, żabą sobie trochę podnoszę lub popuszczam z jednej strony. Łapię poziom w miejscu zawiasów. Później przechodzę na kielichy, sprawdzam, czy kielichy pokrywają mi się z zawiasami. Następnie przechodzę na podłużnicę i następnie na belkę. I wtedy wszystko to mi pokazuje jak na, na dłoni, czy, czy auto jest wypoziomowane. Jeżeli mam, wiadomo, poziom na, na zawiasach, a nie mam na podłużnicy, tak jak w tym przypadku okazało się, że lewa podłużnica siedzi plus minus dziesięć do dwunastu milimetrów względem zawiasów. No wiadomo, z automatu musiałem sobie, wy-, wyparłem sobie tutaj y, taką kobyłkę, mam tutaj widać po lewej stronie. Tą kobyłką o kielich, o sufit sobie wyparłem i siłownikiem od dołu to naciągnąłem tyle, co należy, co będzie później widać na, na filmie.
Jest tak, że jakiś centymetr, może dwanaście milimetrów ta podłużnica jest za nisko. No ale do, dostała tutaj. Teraz ją tak. Tu podparłem siłownikiem pneumatycznym. Tu ją za chwilę wyprę stemplem. Mam nadzieję, że ten stempel na wysokość tu starczy. Nie będzie za długi. Jest oczko. Na belce jest oczko. O, e. Teraz pokaż na belce oczko. Na podłużnicy oczko. Pokaż na końcu, że jest tutaj, gdzie ona jest włożona, ma takie otwory technologiczne. Dobra. I teraz tak, bierzemy kielich. Po prostu wkładam. Wkładam tu w amortyzatory. Czyli bierzemy kielichy. Oko. I teraz bierzemy jeszcze otwory od maski. Ostatnie to zawsze, jak mówię, przy słupkach. Mniej więcej na środku. Oko. Tak więc, tak jak mówiłem, nie trzeba mieć ramy, patentów pokotwiczonych jakiś tam. Wystarczy mieć siłownik, stempel, kobyłkę własnoręcznie zrobioną i można ponaciągać i wypoziomować podłużnicę.
Jako że to jest budżetowa naprawa, to ja się nawet nad tym nie spuszczam, wiecie, kurde. Tu leciutko na zakładeczkę, kurde. Już drugi raz bita ćwiara, też naprawiana była wcześniej. Klient też tak, no. Te pieniądze płaci, no. Jaka naprawa, jaka zapłata, taka naprawa, tak? Nie jest to po łebkach, ale też nie będę się spuszczał nad starym Focusem, tak? Jakby większość blacharzy tak robiła, jak ja to robię na sztukę, to powiem wam, że byliby zadowoleni.